Wybory parlamentarne już tuż, tuż. Wiele politycy obiecują, zwalczając się przy tym wzajemnie. Liczą na nasze poparcie politycy rzetelni i uczciwi oraz kłamcy i ludzie nikczemni. Dobrze byłoby zgłębić działalność tych ludzi, aby wybrać zacnych. W tym celu Studio Częstochowa przygotowało przegląd działalności partii rządzących Polską od 1993 roku do roku obecnego. Jako pierwszą omawiamy poprzedniczkę obecnej lewicy, partię SLD. Sojusz Lewicy Demokratycznej istnieje od lat 90. Trzon tej partii stanowili politycy związani ze środowiskiem Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej i Socjaldemokracji Rzeczypospolitej Polskiej, która powstała po rozwiązaniu PZPR. Ugrupowanie to rządziło Polską w latach 1993-1997 oraz 2001-2005. W obu okresach Sojusz Lewicy Demokratycznej rządził z Polskim Stronnictwem Ludowym. Premierami byli Waldemar Pawlak w latach 1993-95, Józef Oleksy 1995-96, Włodzimierz Cimoszewicz 1996-97, Leszek Miller 2001-2004 oraz Marek Belka w latach 2004-2005. Od 1995 roku z ramienia SLD urząd prezydenta pełnił przez dwie kadencje Aleksander Kwaśniewski. Początki rządów Sojuszu Lewicy Demokratycznej wiązały się z licznymi tarciami z prezydentem Lechem Wałęsą, ale także z narastającymi problemami między koalicjantami tworzącymi rząd. Pierwszy poważny konflikt nastąpił przy prywatyzacji Banku Śląskiego, którego ceny akcji podczas debiutu na warszawskiej giełdzie w styczniu 1994 roku przebiły kilkanaście razy cenę emisyjną. Bank Śląski uważano za jedną z najlepszych firm w Polsce, którą sprzedano holenderskiemu ING za marne pieniądze. Po akcje Śląskiego ruszyli zwykli Polacy. Jednak w przeciwieństwie do zarządu i pracowników banku mogli oni dostać jedynie po 3 akcje. Na pierwszych giełdowych sesjach akcje mogli zbyć niemal wyłącznie pracownicy Banku Śląskiego, a jego członkowie zarządu stali się miliarderami z dnia na dzień. Prywatyzacja Banku Śląskiego nabrała miana afery. W lipcu 1994 roku Pawlak zablokował powszechną prywatyzację. To wielka wpadka tych, którzy przygotowywali prospekt i wycenę akcji, oceniał ówczesny minister prywatyzacji Wiesław Kaczmarek z SLD, krytykując kolegów nie tylko z własnego rządu, ale i z własnej partii.
Kolejną kwestią uderzającą w koalicyjny rząd SLD-PSL były kwestie światopoglądowe. SLD na przykład chciało liberalizacji ustawy aborcyjnej, PSL zgłosił sprzeciw. Na czasy pierwszych rządów SLD-PSL przypada wiele nieprawidłowości prywatyzacyjnych. Jedną z nich jest program powszechnej prywatyzacji 512 przedsiębiorstw państwowych, co stanowiło 10% majątku Skarbu Państwa. Przedsiębiorstwa te zamieniono w spółki akcyjne, których akcje posiadały Narodowe Fundusze Inwestycyjne. Narodowe Fundusze Inwestycyjne zarządzane były przez firmy, których wynagrodzenie nie było powiązane z wynikami funduszy. Z kontroli NIK wynikało, że działalność NFI wskazuje na scenariusz mający na celu maksymalizację zysków firm zarządzających, a nie maksymalizację wartości majątku funduszy. Jak się wydaje, cały proces tworzenia i zarządzania NFI był po prostu mechanizmem służącym uwłaszczeniu części klasy politycznej. Jak podaje portal onet.pl, afera NFI jest doskonałym przykładem ilustrującym to zjawisko. Oto politycy arbitralnie wybierają firmy, którym przekazywana jest kontrola nad majątkiem Skarbu Państwa i jedynie zyski, które się pojawiają, to właśnie zyski owych firm i rad nadzorczych funduszy, pozostających całkowicie pod kontrolą polityków. W marcu 1997 roku Ministerstwo Finansów, mimo negatywnych opinii niektórych departamentów, poręczyło kredyt inwestycyjny na wybudowanie fabryki osocza krwi, co miało uniezależnić Polskę od zagranicznych dostaw. Skończyło się na tym, że firma, nie będąca technicznie w stanie wybudować fabryki, wyłudziła od państwa poręczenie kredytu na wykonanie tej strategicznej inwestycji. Państwo zobowiązało się wobec konsorcjum bankowego do zagwarantowania spłaty kredytu, a inwestycja nie została zrealizowana. Mimo niedopełnienia warunków umowy i dezaktualizacji zobowiązania państwa, banki otrzymały pieniądze. W całej sprawie pojawiły się niejasne powiązania polityczne i finansowe głównych aktorów, także z podmiotami zagranicznymi. Co jeszcze się działo z udziałem rządów SLD-PSL w latach 90.? 2 lutego 1994 roku rządząca koalicja podjęła decyzję o przystąpieniu Polski do programu Partnerstwo dla Pokoju, a 8 kwietnia tego samego roku złożono wniosek o przyjęcie do Unii Europejskiej. W 1997 roku uchwalono nową konstytucję, którą podpisał prezydent Aleksander Kwaśniewski. W tym samym roku Polskę nawiedziła powódź tysiąclecia, która zmiotła z piedestału SLD, ale tylko na 4 lata. W 2001 roku Sojusz Lewicy Demokratycznej ponownie odzyskuje władzę na spółkę z Unią Pracy i Polskim Stronnictwem Ludowym. Premierem zostaje Leszek Miller. Po 2003 roku rząd staje się mniejszościowy.
A to za sprawą odwołania wszystkich ministrów PSL. Raport otwarcia po rządach Jerzego Buzka mówił o złej kondycji finansowej państwa, kilkumilionowe bezrobocie, spadek dynamiki wzrostu gospodarczego. W 2002 roku uchwalono budżet warunkowy, zakładający cięcia wydatków i łatania dużej dziury budżetowej. Wprowadzono tzw. podatek Belki od kapitałów pieniężnych oraz akcyzę na energię elektryczną. Zawieszono podwyżki w budżetówce, obniżono płace urzędników i skorygowano finanse dla pomocy społecznej. Zredukowano dopłaty dla PKP i PKS, co spowodowało wyeliminowanie biletów darmowych i zmniejszenie ulg z 50 do 37%. Próbowano wprowadzić podatek VAT, jednak przy sprzeciwie PSL nie udało się tego zrobić. Wprowadzono kryteria pomocy społecznej poprzez tzw. minimum socjalny i próg ubóstwa. Zlikwidowano 17 kas chorych, zastępując je Narodowym Funduszem Zdrowia. Kondycja finansowa państwa zmieniała się z roku na rok. Od początku kadencji dług publiczny wzrastał nieprzerwanie, osiągając w 2004 roku wartość prawie o 50% większą niż 3 lata wcześniej. Rząd Leszka Millera zrezygnował z podjętych przez poprzedników planów budowy alternatywy dla rosyjskiego gazu w postaci gazociągu między Polską a Norwegią, co przełożyło się na mniejsze wydatki państwa, ale uzależniło je zupełnie od rosyjskich dostaw na wiele lat. Leszek Miller i jego gabinet musieli się zmierzyć z Lwem Rywinem, który próbował załatwić spółce Agora, wydawcy Gazety Wyborczej, korzystny zapis w nowelizacji ustawy o radiofonii i telewizji. W noweli chodziło o to, aby podmiot posiadający ogólnopolski dziennik nie mógł posiadać rozgłośni radiowej lub stacji telewizyjnej. Rywin, powołując się na układy z grupą trzymającą władzę, oferował Adamowi Michnikowi korzystny zapis za kilkanaście milionów dolarów. Jedną z osób zeznających w tej sprawie przed komisją sejmową była Aleksandra Jakubowska, ówczesna wiceminister kultury w rządzie Leszka Millera oraz trzej inni pracownicy resortu zajmujący się pracą nad nowelizacją ustawy. Prokurator zarzucił im także, że wspólnie i w porozumieniu bezprawnie przerobili projekt ustawy medialnej, usuwając z niego słowa lub czasopisma. Ich brak w ustawie oznaczał, że wydawcy czasopism mogliby kupić ogólnopolską telewizję, a wydawcy dzienników już nie. W trakcie przesłuchań przed komisją opinia publiczna dowiedziała się m.in. o bliskich stosunkach towarzyskich Adama Michnika z Jerzym Urbanem, byłym rzecznikiem rządu w czasach PRL i naczelnym tygodnika Nie, ówczesnym prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim, premierem Leszkiem Millerem.
W sumie przed komisją zeznawało 50 osób. Wezwania do stawiania się przed komisją stały się elementem gry politycznej, obliczonej na relatywizowanie rzeczywistości i sugerowanie opinii publicznej powiązań z aferą osób nie mających z nią nic wspólnego. Na czas rządów Millera przypada afera hazardowa, zwana też aferą jednorękich bandytów, w której podejrzani byli politycy SLD, a także afera w Ministerstwie Finansów, gdzie dokonywano działań w ulgach podatkowych na rzecz gangsterów. Najbardziej znany wymiar tej afery związany jest z uzyskaniem przez Henryka Stokłosę uchylenia na poziomie Ministerstwa Finansów decyzji dotyczących podatków. W latach 1999-2001 wysocy rangą urzędnicy Ministerstwa Finansów uchylili 5 decyzji wydanych przez Izbę Skarbową w Pile, które dotyczyły zobowiązania Stokłosy do zapłacenia zaległych podatków. Rząd Leszka Millera toczył negocjacje z Unią Europejską i wprowadził Polskę do tej organizacji w 2004 roku. Koniec rządów SLD przyniósł wzrost gospodarczy prawie o 4% PKB. Firmy, jak wynika z danych GUS, zaczęły więcej zarabiać, ale przestały inwestować. Bezrobocie wzrosło z ponad 16 do ponad 20%. Zadłużenie wzrosło o 100 miliardów złotych, a Sojusz Lewicy Demokratycznej już nigdy nie odzyskał swojej siły, jaką miał na początku rządów Leszka Millera.